Wakacje na dobre się zaczęły, ruszyła więc akcja Na weekend zostaję z rodziną w Markach. Jednak i poza weekendem można liczyć na wypełnienie wolnego czasu kinem letnim.
Cieszymy się, że kino pod chmurką jest tak popularne wśród naszych mieszkańców, a liczba uczestników stale rośnie. Warto wiedzieć, że jest to już dziewiąta edycja kina letniego w Markach. I jak co roku przygotowaliśmy dobry repertuar, kawę, herbatę oraz coś słodkiego. Tegoroczne filmowe wydarzenie rozpoczynamy razem ze Smerfami, ale dla dorosłych również przygotowaliśmy dobre propozycje na te wakacje. Więcej informacji na stronie internetowej miasta oraz oficjalnym profilu na Facebooku. Kino letnie, Park Miejski, każdy czwartek o dwudziestej trzydzieści. Zapraszamy.
Na pierwszym seansie zabrakło wolnych miejsc na leżakach.
Bardzo fajna rozrywka wieczorem dla całej rodziny. Z dziećmi można przyjść, przynajmniej nie siedzą w domu przed komputerem i nie marnują czasu.
Jest fajna atmosfera, wygodne są leżaczki. No i jest fajnie.
Są fajne bajki, jest herbata, kawa, miła atmosfera. Miła obsługa, kawa, ciastka, kakao, leżaki, dużo jest fajnych rzeczy.
W niedzielne popołudnie miała miejsce inauguracja akcji Na weekend zostaję z rodziną w Markach.
Tradycyjnie po raz kolejny organizujemy atrakcje, które przez całe wakacje właśnie tutaj w Parku Miejskim będą dla głównie najmłodszych organizowane, ale też dla całych rodzin. Przypomnę akcję naszą Na weekend zostaję z rodziną w Markach, która w każdą sobotę i niedzielę zaprasza całe rodziny właśnie do parku, żeby chwilę spędzić czasu z rodziną przy różnych atrakcjach. To tydzień, co tydzień różnego rodzaju atrakcje dla najmłodszych i dla, dla starszych.
Oficjalne rozpoczęcie lata w Markach miało swój motyw przewodni związany z ekologią.
Ekomagia, Festiwal Kultury Naturalnej, trwa właśnie w Parku Brixów. Zaprosiliśmy Państwa na inaugurację cieszącej się od wielu lat w naszym mieście akcji Na weekend zostaję z rodziną w Markach. To akcja, do której zapraszamy Państwa przez całe wakacje. W każdy weekend będzie można tutaj właśnie w naszym miejskim parku skorzystać z wielu różnych przygotowanych wydarzeń. Będzie można napić się kawy, herbaty, będzie można wziąć udział w różnych warsztatach.
Niedzielna akcja rozpoczęła się integracyjnie.
Muzyka i sztuka to jest taka przestrzeń, która ma nas łączyć, a nie dzielić i pozwolić nam tworzyć nowe rytuały, nowe nasze jakieś Zwyczaje, że taka piosenka na dobry dzień może być nowym obyczajem, który wprowadzimy na wakacje, albo po prostu będzie takim elementem, który, do którego będziemy się odwoływać, wspominając e, wspólnie to lato i być może właśnie taką imprezę jak Ekomagia w Markach. E, myślę, że w ten sposób e, tworzymy nową kulturę, e, wprowadzając sztukę do życia codziennego.
Pozytywną energią dźwięków Ania Broda zintegrowała całe rodziny.
Dowiedzieliśmy się troszeczkę informacji na temat różnych instrumentów. Mati jako y, dziecko z niepełnosprawnością miał troszeczkę forów, mógł dotknąć więcej instrumentów, był małym asystentem. Również bardzo fajnie brał udział w klaskaniu, w graniu. Bardzo nam się podobało.
Podczas wydarzeń odbywających się na scenie działało stanowisko Urzędu Miasta Marki.
Na stanowisku Urzędu Miasta Marki można złożyć wniosek na wyrobienie karty mieszkańca oraz skorzystać z zabawy ekologicznego koła fortuny.
Na koniec w prawdziwie wakacyjny klimat wprowadził nas koncert zespołu Nic Wielkiego.
Muzyka etno, muzyka ludowa, inspirowana latem, e, wakacjami.
Odwiedzając Park Miejski po pięćdziesięciu latach nieobecności w Markach, można być mile zaskoczoną.
Przyjechałam z Kopenhagi, nie byłam w Markach mniej więcej pięćdziesiąt lat. Tutaj mieszkała moja babcia, mama mojej mamy, moja ciotka. I chciałam zobaczyć, jak Marki wyglądają, czy się zmieniły. Bardzo cieszy mnie, że Marki żyją i że są ludzie, mieszkańcy z rodzinami, z dziećmi, że prowadzą tu swoje normalne życie i że mają możliwość też kulturalnie się rozwijać.